Cześć, witajcie w kolejnej przykładowej rozgrywce. W dzisiejszym odcinku Star Battle, czyli kolejna gra z mojego ukochanego świata Gwiezdnych Wojen. Jest to gra wydawnictwa Trefl, jak widzicie, jest to na podstawie starej sagi Gwiezdnych Wojen, gdzie widzicie Sokoła Millennium i statki Imperium i tak dalej. Ten troszkę mylący pasek by oznaczał, że to jest epizod 7, ale to są wymogi licencyjne, które wymagają tego, żeby na każdej grze ze świata Gwiezdnych Wojen pojawiał się właśnie Kylo Ren i grafika z Nowych Gwiezdnych Wojen. Także nie patrzcie na to, to jest jakby prawdziwa wasza stara saga Gwiezdnych Wojen. Ogólnie gra polega na tym, że każdy z graczy będzie tutaj odbywał pewien wyścig do tak naprawdę bazy rebeliantów, tak? Jesteśmy tymi dobrymi, którzy chcą właśnie pokonać kolejne rzędy obrony Imperium, a wszystko będzie się odbywać przez rzucanie kości, ryzykowanie, pozyskiwanie nowych kart, które będą pozwalały nam na przesuwanie się do przodu. Zaczynamy od tego, że każdy z graczy ma 6 takich żetonów energii i dwa znaczniki te w swoim kolorze. Jeden znacznik ustawiamy na polu 0, czyli startu, skąd będziemy szli, w sumie lecieli przez galaktykę. A drugi znacznik zostawiamy sobie z boku, on będzie potrzebny do aktywowania tej jednej karty. Rozgrywka przebiega tak, że na początku tury rozkładamy tutaj karty. One się dzielą na dobre i złe, można powiedzieć, bo te imperialne, pomarańczowe. Jeżeli trafią się tak jak teraz trzy złe karty, po prostu wywalacie je i dajecie nowe. Musi przynajmniej w każdym rządku być jedna dobra karta. Teraz się nie uda. O, tym razem się udało. I dokładamy tak na wszystkie te dostępne tutaj miejsca. O, coś dużo złych kart na początku, pechowo. I też jedna dobra, czyli słabo. Dobra, i to jest ustawienie początkowe. Zawsze macie dostępną właśnie tą jedną kartę dobrą. Ogólnie na czym to polega? Gracz niebieski bierze trzy kości, które mi rzuca. To jest jego tura. I teraz z tych wyników wybiera dwie kości, które łącznie suma będzie wskazywała właśnie jedną z pól tutaj dostępnych. I wtedy będzie mógł pozyskać tą kartę. W swojej turze może pozyskać jedną kartę, albo tak naprawdę nie, nawet wszystkie mógłby, jeżeli wyniki mu na to pozwolą. W tym wypadku wyrzucił 5, 1, 1. Oznacza to, że może albo wziąć szóstkę, albo wziąć dwójkę i tak naprawdę więcej możliwości nie ma. Także w tym wypadku, ponieważ tutaj w tabelce nigdy dwójki nie ma, to niestety nie jestem w stanie tego wziąć, więc muszę niestety wziąć szóstkę.
Szóstka na koniec tury niestety zabierze mi jeden życia i też by mnie tutaj cofnęło o jedno pole, co na początku gry nie jest możliwe, ale bardzo zły początek dla mnie. I teraz decyduję, czy kończę na tym turę, czy kontynuuję, tak? Więc mogę lecieć dalej, próbować i chyba to zrobimy, bo musimy się odkuć. Mamy dziewiątkę, to dobry znak, mamy szóstkę, której nie możemy, więc jak najbardziej dziewiątkę. Kładę znacznik tutaj, żeby zaznaczyć, że tą akcję będę wykonywał. To jest ogólnie lecenie do przodu o jedno pole, plus kolejne pole mogę, jeżeli pozbędę się jednego żetonu energii. Więc to jest dla mnie dobra, dobra sytuacja. I wydaje mi się, że chyba na tym spasuję. Mógłbym próbować zdobyć tę kartę, ale bym musiał albo 11 mieć, albo 8, albo 5. A co tam, spróbujemy. Raz się żyje. Mam 6 energii, dużo na początku gry, spróbujemy. Mam czwórkę, co nie jest dobrym wynikiem. Mam szóstkę, czego nie mogę zrobić, więc niestety muszę chyba w tym momencie wziąć czwórkę. Także minus jedno pole. No i na tym już zakończę, już nie będę kombinował. I tak, i rozliczając. Tu mam 1 do przodu, tu mam minus 1, także zostaje na 0. Tutaj tracę 1 energii niestety. I tak naprawdę tyle. No, tutaj cofałbym się jeszcze więcej, tracił kolejne życie, ale nic mi nie grozi, bo stoję w miejscu. Także to się zniwelowało z tym, co zdobyłem. Niestety nie najlepsza tura dla mnie. Także wraca znacznik do mnie i jest tura zielonego. Dokładamy ogólnie karty. I teraz wykonujemy swoje akcje. Rzucamy. O, dziewiątka, więc na pewno dobry wynik. Siódemka nie najlepszy dla mnie, więc ewidentnie chyba pójdę w dziewiątkę. Zaznaczam dziewiątkę i próbuję dalej. Spróbuję może jeszcze czwórkę, piątkę zdobyć. Dziesiątka, to źle. Ósemka, jest ósemka jak najbardziej. Ósemka to jest, widzicie, tutaj ten symbol karty. Mogę ją zachować, zagrać w dowolnym momencie. I ona pozwala na to, że z dostępnych kart wywalam wszystkie o takich symbolach imperialnych, tak? Czyli tutaj widzicie znaczek imperium, tutaj jakieś inne oznaczenia, jakichś generałów i tak dalej, i tak dalej. To nie jest istotne. Ważne, że symbol się zgadza. Od razu użyję tej karty nawet. Więc tak, wywalam tą kartę, odrzucam również tą, bo jest taki symbol. Tego ognia tu nie ma, także go nie odrzucam. Odrzucam wszystkie karty i dokładam do kompletu wszystkie inne. O, teraz akurat jest dobra fala. O, Chewbacca chyba najlepsza karta, bo wiecie, mogę lecieć aż dwa, mogę przekraczać te linie, nie muszę się na nich zatrzymywać. Okej, więc ja oczywiście kontynuuję swoją turę, bo teraz jest dużo dobrych kart, więc na pewno coś dobrego mi się przydarzy. Mogę tak wziąć ósemkę, mogę wziąć piątkę. I to chyba wszystkie moje możliwości. Piątka albo ósemka.
Więc biorę piątkę, a może ósemkę? Na razie piątkę, bo i tak mi nie grozi, żeby tam dolecieć. Ja wydaje mi się, że piątka jest chyba troszkę cięższa do wyrzucenia niż ósemka. Próbuję dalej. Dziewiątkę już miałem. Ósemka jest, oczywiście udało się, więc zdobyłem Chewbaccę, więc będę mógł na koniec tury już poruszyć się, widzicie, łącznie o 4 pola. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze by było przynajmniej... A, nawet więcej. O, no to dobrze, bo minę tą linię dzięki tej umiejętności Chewbakki, co jest bardzo dobre, bo nie będę musiał się tu zatrzymać. Tylko pytanie, czy dalej ryzykować. Jeszcze tą siódemkę bym chciał. Zobaczymy, czy mi się uda. Jest siódemka. Dobrze, jest siódemka i chyba na tym zakończę. Ogólnie mógłbym spróbować jeszcze zdobyć R2-D2 i C-3PO. Oni, widzicie, pozwalają na zmianę wyniku +1, -1, ale na razie na tym spasuję. Także podsumowując swoją turę, teraz ruszam się 4, 5, 6. Mogę dopłacić jeden życie, żeby poruszyć się o 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dopłacę jeden energii, jeden życia, żeby poruszyć się jeden kolejny, czyli 7. Wow, mocno wyprzedziłem swojego przeciwnika. Oczywiście wszystkie karty, które mi leciałem, odrzucam. Ważny jest motyw też taki ryzykowania w tej grze, że jeżeli wykonam taki rzut, że będę musiał wziąć kartę, której nie ma, automatycznie moja tura się kończy i tracę pozyskane karty z tym znaczkiem właśnie rebelii. Także trzeba uważać, w tym momencie już nie można ryzykować, bo kości mogą tutaj nas ładnie, ładnie oszukać. Okej. Gra się również kończy w momencie, kiedy któryś z graczy straci całe życie, tak? Bo ten gracz ma 5, ten ma też obecnie 5, jeżeli któryś umrze, no to gra się kończy. Zabieram ten znacznik i teraz jest tura znowu niebieskiego. Co mamy? Co mamy? Co mamy? Mamy siódemkę, mamy piątkę, mamy szóstkę. Piątkę, szóstkę, siódemkę. Piątka to jest leczenie. Szóstka zmiana wyniku, siódemka to jest lot X-Wingiem. Wydaje mi się, że pozyskam szóstkę C-3PO, bo ona pozwoli mi później na zmianę wyniku, co może mi się przydać przy pechowym rzucie, czego już doświadczyłem w pierwszej turze. Lecimy dalej. Dziewiątka, ewentualnie dziesiątka. Chyba pójdziemy w dziewiątkę. Dziewiątka, kładę znacznik i lecimy dalej. Siódemka, dziewiątka, siódemka oczywiście. Więc przynajmniej troszkę nadgonię mojego przeciwnika, będę mógł się o 4, to już raz, 2, 3, 4. Oj, teraz się zatrzymam. Czy jest jakaś karta, która pozwoli mi przejść dalej? Chyba nie ma. Nie ma żadnej z takim symbolem, jak miał Chewbacca, czyli przekraczanie tej linii oporu Imperium. Także w tym momencie chyba na tym skończę, bo i tak ruch by mi przepadł, jakbym doszedł tutaj. Także w tym momencie kończę ze swoim ryzykowaniem. Chyba.
Choć... No dobra, no zużyję te dwa życia, także w tym momencie używam tej karty i tej karty, one są identyczne, czyli je lecę raz, dwa po prostu, ale mogę poświęcić i na jednej, i na drugiej jeden energii, żeby lecieć kolejne dwa. Także poświęcam, ryzykuję, zjadę się do trzech, żeby do linii ruchu oporu. C-3PO ma ten symbol karty, także fajnie, bo mogę go zatrzymać na przyszłe tury. Zabieram swój znacznik i tura przychodzi po uzupełnieniu kart do zielonego. O, to jest właśnie ta karta, której potrzebowałem. Jakbym miał te X-Wingi, raz mogę użyć tej karty, żeby nie zatrzymywać się na tej linii ruchu oporu. Dobra, idziemy teraz tutaj tak, 5, 6, 5 albo 6. 6 to jest przechodzenie tej linii ruchu oporu, 5 to jest leczenie. Wezmę te X-Wingi. Na pewno mi się przydadzą w przyszłości. Lecimy dalej. 8, 6, 4. Wezmę chyba 4, żeby... I od razu chyba użyję. O ile... Nie, nie opłaca mi się od razu użyć, bo nie odrzucę tak naprawdę żadnej karty. Żadnej karty nie odrzucę, bo to są z tymi symbolami, a tu widzicie symbol TIE Fightera, tutaj symbol wybuchu, także to na razie mi się nie przyda, ale na przyszłość biorę tą kartę i ryzykuję dalej. 10. Niedobrze, bo to jest usuwanie wszystkich kart z tymi symbolami, także w tym momencie... Aha, ale te karty akurat nie mają tego symbolu, także nic mi się nie dzieje, bo tu nie mam ani Sokoła Millennium, nie mam ani R2-D2, ani nie mam X-Winga, także nic mi nie będzie, jeżeli wezmę tą kartę. Ale może coś lepszego jest. Jest ósemka. Czyli też będę mógł znowu odrzucać. Biorę ósemkę przyszłościowo. Poluję na tą jedenastkę. No, te dwa ruchy by mi się bardzo tu przydało. Co mamy? Mamy dziewiątkę albo czwórkę. Czwórki nie ma, także nie mogę. Siódemkę. Mógłbym kolejną siódemkę wziąć, ale nie. Wezmę dziewiątkę i chyba na tym zakończę swoją turę. Na tym zakończę swoją turę, więc ruszam się raz, zapłacę jeden energii, żeby ruszyć się drugi raz, czyli raz, dwa. Tak naprawdę tych kart nie używam, bo one nie są mi teraz na chwilę obecną potrzebne, także trzymam je na ręku do czasu, aż będzie coś lepszego. Także jestem sporo przed niebieskim jeszcze tutaj i uzupełniamy karty dla niebieskiego. O, Sokół Millennium. Przerzut wszystkich kości, także całkiem fajne. I jeden ruch do przodu. Troszkę się odwróciła tutaj fortuna, może dla niego. Co on ma? Dziewiątkę. No to chyba z automatu bierzemy dziewiątkę, chyba że szóstkę. Wezmę szóstkę, żeby zadbać <laughs> na przyszłość o swoje interesy, bo różnie to bywa z rzutami, także lepiej brać te karty, które pomagają tu na jakieś kombinacje. Lecimy dalej.
Trójka nie, bo to jest wybuch, także chcę uniknąć wybuchu. Szóstka jest wzięta. Co mogę jeszcze? Mogę piątkę. O, piątka. Leczenie. Na pewno tak. Tylko jeszcze chciałbym się ruszyć przynajmniej do przodu jakąkolwiek kartą, czyli dziewiątkę albo jedenastkę. O, jest jedenastka, dobrze. Jedenastka, bardzo tego chciałem i na tym zakończę swoją rundę. Mam same dobre karty, także całkiem dobra to była runda dla mnie. Jeszcze miałem przerzut, także w ogóle świat i ludzie. Leczę się wykorzystując tą kartę, także jeden energii dostaję. Dzięki temu lecę dwa pola do przodu, a sobie zostawiam przerzut i dodawanie wyniku. No i tak widzicie, gra by mniej więcej przebiegała. Teraz znowu byśmy uzupełniali pola dla zielonego i wyścig by trwał. Albo do momentu, aż ktoś straci całą swoją energię, albo do momentu, aż pierwszy z graczy dotrze do ostatniego pola w tej pokazanej galaktyce. Także całkiem przyjemna, lekka gra w temacie Gwiezdnych Wojen. Jeżeli chcecie się czegoś więcej na temat tej gry dowiedzieć, to już musicie przejść do podsumowania, także za chwilę link na ekranie się pojawi. A z mojej strony to jest wszystko, także dzięki wielkie, do następnego, hej!